Jesteśmy w tej restauracji. Chodźcie, wszyscy, zamówiłam nam tam na końcu samym stolik. O, chodźmy, idziemy pierwsi. O, ja zajmuję tu, ja zajmuję tu. Nie, ja chciałam być pierwsza, moja czapka. Ej, a ja poczekajcie. My miałyśmy być pierwsze. Dobra. A dla mnie gdzie jest miejsce? Dobrze, posunę się. Wszyscy. Ej, Julka, to ty miałaś tu usiąść. No tak, ja nie chcę tam z wami siedzieć. Julka nas nie lubi, wiecie o tym? No bo wiem, bo ona nas wcześniej od początku nas nie lubiła. No, bo ona taka jest. No, taka zrzędliwa. No, taka zrzędliwa jesteś. <laughs> Dobrze, dzieci, proszę pani. A czy ja będę mogła posiedzieć trochę na balkonie? Tak, będziesz mogła później. Dobrze, dzieci, ja już wam zamawiam. Przyszła tutaj wasza, proszę, dostawa. Muszę się śpieszyć, bo do innych muszę też zawieźć. O, no to tak. Dobra, na razie to położymy tu. Tak, lody są na deser, dzieci. Ja zamówiłam sobie pizzę, odłożę ten telefon. Ktoś tu sobie zamawiał pizzę? Ja, babo. Dobrze, masz. Kto sobie to zdrowe zamawiał? Ja, proszę pani. To reszta sobie zamawiała takie, tak, dzieciaki. A o której chodzicie spać? Ja chodzę o 21. Ja o 21:30. A ja... Tak, ty też tak, 21:30. A ja o 25. Nie ma 25. Co? Ja nie wiem. Ja wtedy, kiedy mi się chce spać. Proszę pani, a ja chodzę spać o 18. Co tak wcześnie, Julka? No. Mniam, zdrowe. Nie chcę żadnych lodów. Pycha. Mniam. A moje patyczki z nie z papierków, tylko z piankami. Dobrze, teraz ładnie zjedliście, macie lody. Ej, a dla mnie?
Mama, ja nie chcę loda, ja jadłam wczoraj. To masz. O, no tak. Dobra, ja też zjadłam. Weźcie sobie owoce, jak chcecie. Co jest na najzdrowsze? Chyba to. Julka, nie musisz się zdrowo odżywiać cały czas. Muszę, bo mama mi kazała. Mniam, ale pyszne waniliowe. Dobra. To tu odłożymy. No, chcecie iść na plac zabaw jakiś, czy raczej do tej... No, nie mogę wam powiedzieć, bo to jest niespodzianka. No, więc chcecie iść do tej niespodzianki, czy na jakiś plac zabaw? No, niespodziankę! No dobrze, to zapraszam za mną. Wow, oceanarium! Ale super! Nie zgubcie się tylko, dzieci. A pójdziemy jeszcze. Proszę pani, bo ja nie lubię ryb. Julcia, no ale inne dzieci lubią. Ale ja nie lubię. Czy mogę już wracać do waszego domu? No, musimy wszyscy razem wracać. Ale ja bym chciała już iść do domu, bo ja nie lubię ryb. Jak na nie patrzę, to chcę je zjeść. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, Julcia, co poradzimy. Może się tu pobawisz, patrz. Mogę ci to kupić. No dobrze. Musi mi to pani kupić, tylko że ja chcę to. Mama, ja też coś mogę? Nie, już przestań, Marysia. Jej. Poczekajcie na mnie, pobawimy się razem. Wow, patrzcie, można je tu nakarmić. Wow. Ale pycha. Jedzenie! Oj, super. Brak dla mnie jak zwykle. Dobrze, ja zapłacę telefonem. Pip. Już. Ale super. Dobrze, Julciu, pobaw się tu. No. A można zatrudnić tu jakiegoś takiego... Zabrakło mi słowa tego, no. Oficera, który będzie jakby im... No. Mówił w ogóle o rybach, o takich tam. Tak, można, tylko on kosztuje 50 zł na godzinę. No dobrze, to ja poproszę. Pip. Dobrze, przelew udany.
Panie oficerze! Tak, już jestem, o co chodzi? Pani pana zamówiła. Zapłaciła pani 50 złotych? Tak, bez grosza. Dobrze. Czyli was mam nauczać małe kidoski, tak? My nie jesteśmy kidosami, sam pan jest. Co proszę? Właśnie, sam pan jest, co mi podskakujesz tu? Tu i teraz. Co proszę? No jeszcze nigdy nie trafiłem, żeby dziecko tak się do mnie odzywało. Ale dobrze, więc tak. Najpierw zaczniemy sobie od tego. Kto wie, co to jest? Kwiatek, kwiat. Dzieci! O, gdzie jest mój sprzęt nurka? Żeby pływać z rekinami. Gdzie jest sprzęt nurka? No przecież się zepsuł podobno. A! Dobra. Założę mój ten. Dobrze. Wiedzą dzieci, jak to się robi. Hops. To powoduje, że zwierzęta wszystkie do tego podpływają. No, dobrze, stop zwierzęta, stop! Rozpłynąć się. A! A! Dobra, nieważne. Dobrze, zapraszam dzieci. Jup, p, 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 p. I dziecko, stój! Jak się nazywasz? Mama mówiła, żeby nie zdradzać swojego imienia obcym ludziom. Mnie możesz, jestem tym. Nela. Dobrze, inne dzieci. Ja jestem Marysia. Stop, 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 stop. Ja jestem Lila. A ja Patrycja. Dobrze, dzieciaki. Jak widzicie, tutaj mamy takie coś. Dawno nikt mnie nie zamawiał, no ale jak widzicie, tutaj mamy to. Proszę dalej. Tak, mój strój. To jest takie coś do prania. No. No dobra, no. Godzinę później. No już powoli będą pewnie się kończyć i będą tu przychodzić. A to jest dla mnie do domu. Ja ci to kupiłam, no tak, to jest do ciebie do domu. Ale super. Dobrze, dzieciaki, to by było na tyle. Zapraszam ponownie. Podobno jestem najlepszym oficerem. Do widzenia. Okej.
Było super! No mamo, patrz, było tak, że i wszystko pan nam pokazywał, zwierzęta wszystkie mówił. No ciocia, ale było tak mega, naprawdę było super. Żałuj, że Julka tego nie widziałaś. Ja tam się cieszę. Lubię jeść ryby, a nie je oglądać. Dobrze, dzieciaki. No, robi się już powoli ciemno, więc będziemy już wracać do domku. No. Ale było super! Było tak super! No. Było okropnie. Idę do mojego plecaka sobie to schować. Mama mówiła, żebym do niej zadzwoniła. To przecież bez dzwonienia do mamusi muszę być grzeczną córeczką. Mamusiu, halo. No cześć, Julcia, jak tam na tym nocowaniu? Byliśmy tam w takim oceanialniu, mi nie było fajnie. Czemu? Bo ja już tam byłam, a poza tym jak widzę ryby, to chce mi się jeść. No dobrze. A bawisz się z dziewczynkami? Teraz przyszłam tu, żeby do ciebie zadzwonić. Dobrze, no to leć tam się z nimi pobaw, a ja tu gotuję kolację dla mnie i dla tatusia i dla twojego, i dla twojej starszej siostry. Dobra, pa, pa, pa! Proszę pani. A, no tak, i ja tu dla was coś mam. Ale dobrze, odłożę mój telefon. Co ja... A, dobra. Ja tu mam dla was takie boksy ze słodyczami. A, ja taki mam już u siebie w pokoju. Znaczy mam tu dużo rzeczy u mnie w pokoju. No. Dobra, dzieci, to wy się już szykujcie spać. Dobrze. Ej, a my jak tu będziemy spać? Zaraz coś wymyślę, poczekajcie. Dobra, to może teraz zrobimy sobie jeszcze wieczorem takie piżama party, bo ja jak ktoś do mnie przychodzi, to często tak robię. Okej, zaraz, a gdzie jest Julka? Ona już śpi. Serio, to o której ona wstaje? Pewnie o 5 rano. Mamuś, możemy sobie zrobić piżama party. <laughs> Ale musicie, ale przecież i tak zaraz idziecie spać. Wszyscy idziemy zaraz spać, tak? No tak, ale... Dobra, ja zgaszę światło. Ja też już idziemy się szykować z tatusiem. Hubert, jesteś w łazience? Tak. Dobra. Myjesz zęby? Już umyłem właśnie, będę się przebierał. O, dobra. Ja też już wcześniej myłam.
Dobra. Ach, dzieciaczki, idźcie już spać. Mama poszła tak spać, dlatego że ona myśli, że ja zawsze sama idę spać, że... No wiecie, że po prostu jak ona mówi, że idę spać, to ja już idę spać. A mnie zawsze usypia, bo ja nie umiem zasnąć. Mnie też, mnie też. Julki pewnie nie, ale dobra. No, ja już wam wykombinowałam te do spania. Julka już śpi, ale my nie musimy spać. My możemy się bawić. Juhu! Ale super! Ale super! Ale super, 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 super! Jej, jej, jej! Juuu! Patrycja! Ała! A mnie nigdy nic nie boli. Jej, jej, jej! 2 godziny później. A, jestem już śpiąca, ja też, ja też. A, ja też. To wy, dziewczyny, też już się szykujcie spać. Czemu? O, tu jest mój plecak. Moja ulubiona przytulanka. Moja przytulanka i moja pielusia. I mogę iść nie tu, tylko tu. Ha! Ona rozłożyła o jedno za dużo, to schowam jej. Albo jednak nie. Dobra, moja przytulanka. I mogę iść spać. No dobra, widzowie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj zrobiłam, no, taką drugą część, no bo chciałam zrobić jeden odcinek, ale jednak się nie zmieściłam. No a my widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie subskrybować i łapkować w górę. Pa!